Poniedziałek, 2 września, Marta Pawluczenko, zaczynam magazyn miejski. A w dzisiejszym wydaniu? Już wrzesień, dożynki gminy Zamość, mój bohater i jego historia, finał. Wrzesień uczniom kojarzy się z zakończeniem wakacji i rozpoczęciem roku szkolnego, ale wrzesień to przede wszystkim rocznica rozpoczęcia II wojny światowej.
Miasto Zamość, Zamojski Dom Kultury oraz Orkiestra Symfoniczna imienia Karola Namysłowskiego zorganizowali zakończenie wakacji. W programie znalazły się m.in. pożegnanie wakacji na jazzowo, pokaz zabytkowych i współczesnych motocykli prezentowanych przez Kresowe Bractwo Motocyklowe, pokazy Zamojskiego Bractwa Rycerskiego, a także koncerty zespołu Mr. Polak i Magdy Fem. Dziś 13 tysięcy uczniów zamojskich szkół i placówek oświatowych rozpoczęło rok szkolny 2013-2014. Do przedszkoli publicznych prowadzonych przez miasto Zamość uczęszczać będzie blisko 2000 dzieci, do szkół podstawowych ponad 3000 uczniów, w tym ponad pół tysiąca do klas pierwszych. Do gimnazjum uczęszczać będzie około 2000 uczniów, w tym 360 do klasy pierwszej. W szkołach ponadgimnazjalnych uczyć się będzie ponad 6000 osób. Za uczniami 2 miesiące wakacji, przed nimi 10 miesięcy z nowymi postanowieniami.
Więcej się uczyć, ale pewnie nie wyjdzie.
Uczyć się systematycznie.
<laughs> Zacząć się uczyć?
Żeby się lepiej jeszcze uczyć oczywiście, prawda? Żeby się utrzymać w tym liceum.
Życzenia dla uczniów mają również ich nauczyciele.
Połamania pióra oczywiście uczniom ostatnich klas życzyłbym pomyślnego złożenia matury i zdania egzaminów potwierdzających kwalifikacje zawodowe, co zwiększy ich mobilność na rynku pracy. Przyszłym maturzystom życzę, żeby, prawda, w dalszym ciągu kontynuowali naukę na wymarzonym kierunku studiów.
Początek września to również rocznica wybuchu II wojny światowej, największego konfliktu zbrojnego w historii świata, trwającego od 1 września 1939 roku do 2 września 1945 roku. W tym roku minęły 74 lata od rozpoczęcia tych tragicznych wydarzeń. W Zamościu tradycyjne uroczystości odbyły się na rotundzie. Wiceprezydent Zamościa Tomasz Kosowski w swoim przemówieniu odniósł się do fałszowania historii w filmach.
Od zakończenia działań wojennych minęło 68 lat, ale nasza pamięć o ofiarach tamtych czasów musi być nadal żywa i kultywowana. Nie możemy, jako naród tak dotknięty wojną, pozwolić, aby pojawiające się produkcje filmowe w skandaliczny i kłamliwy sposób przedstawiały czas II wojny światowej. Musimy reagować na próby fałszowania historii i dbać o to, aby w Polsce i na świecie był wyraźnie słyszalny głos, kto był oprawcą, a kto ofiarą II wojny światowej.
Nie możemy godzić się na ukazywanie w świecie naszego polskiego narodu jako antysemitów i wojennych oprawców.
Poza wystąpieniem wiceprezydenta miasta odbył się apel poległych, salwa honorowa, a także złożenie wiązanek kwiatów.
Gmina Zamość świętowała wczoraj dożynki w Szopinku.
Dożynki, czyli święto plonów obchodzone w podziękowaniu za żniwa, w tym roku gmina Zamość zorganizowała 1 września w Szopinku.
Uroczystości dożynkowe tradycyjnie polska wieś, sołectwa gminy Zamość dziękują Bogu za plony, za pogodę, za to, co urodziła zamojska ziemia. I dziękuję rolnikom za trud włożony w to, żeby to wszystko, co ziemia urodziła, zebrać.
W tym roku, jak twierdzili rolnicy, żniwa się udały, a pogoda była wyjątkowo łaskawa. Jednak co roku jest to dla nich trudny czas.
Rok był dosyć trudny, ale w każdym razie efekt końcowy się liczy, także można by być zadowolonym z tego, co jest.
Z naszych obserwacji, bo często przebywamy w łowisku, widzimy, jak wygląda praca, jak wygląda ten trud rolniczy. Wydaje mi się, że rok był dobry, bo wtedy, gdy trzeba było wilgoci, ta wilgoć była, ładnie padało, a z kolei żniwa i sianokosy, z tego co obserwowaliśmy, to przebiegały bez problemów, pogoda dopisała, także wszystko powinno być dobrze, plon powinien być obfity.
Żniwa przebiegły bardzo dobrze, sprawnie, była piękna pogoda, ludzie, każdy uważam, że pozbierali sobie już zboże. Kto chciał, to na pewno zebrał.
Dożynki rozpoczął tradycyjny korowód, w którym przemaszerowały 33 sołectwa z całej gminy Zamość. Wręczono odznaczenia, odprawiono mszę świętą i rozstrzygnięto konkursy Sołectwo na widokówkę i wieniec dożynkowy. Nie obyło się też bez biesiady. Dożynkom towarzyszyły stoiska z wiejskim jadłem i rękodziełami.
Na Starówce odbyło się podsumowanie projektu Mój bohater i jego historia, realizowanego przez Zamojskie Towarzystwo Fotograficzne.
1 września na Rynku Wielkim Zamojskie Towarzystwo Fotograficzne zorganizowało plenerowy wernisaż oraz podsumowanie kończącego się projektu Mój bohater i jego historia. Przez kilka miesięcy młodzież mieszkająca lub ucząca się w Zamościu realizowała ten projekt pod okiem instruktorów z Zamojskiego Towarzystwa Fotograficznego, Stowarzyszenia Drukarnia Wyobraźni oraz dziennikarzy lokalnych mediów. Otrzymali na własność aparaty fotograficzne i za pomocą fotografii opowiedzieli historię swoich bohaterów.
Powstał bardzo ciekawy projekt o charakterze socjologicznym, ponieważ dla młodego człowieka bohaterstwo ma różny wymiar. Ono rzeczywiście przybiera z jednej strony formę klasyczną, a z drugiej strony także odmienną o wymiarze pasji, o wymiarze podziwu dla rówieśników.
Młodzież odnalazła swoich bohaterów w bardzo różnych osobach. Aby poznać te ciekawe historie, wystarczy wybrać się na rynek solny, gdzie zdjęcia prezentowane będą do końca września.
Mój bohater, znaczy bohaterowie tak naprawdę to była grupa wolontariuszy. Byli to uczniowie bursy międzyszkolnej nr 2 w Zamościu. Też chłopcy i dziewczyny, którzy mają coś w sobie, taką cząstkę dobra, którą po prostu rozdają innym, pomagają innym, poświęcają swój wolny czas, a to jest tak naprawdę dużo w postępie cywilizacji, poświęcić komuś swój dobry czas, wolny. I tak naprawdę no, nie zyskują nic, tylko najwspanialszą nagrodę to jest uśmiech osoby, której pomagają.
Na swojego bohatera wybrałam panią Małgorzatę Ryczek i jej męża. Najbardziej tak zaczarowało mnie, no, zaciekawiło mnie u nich to takie poświęcenie w pracę, ile musieli włożyć w to, co zrobili. Powrócili z miasta na wieś, co teraz bardzo rzadko się zdarza, bo teraz właśnie wszyscy wyjeżdżają do wielkich miast w poszukiwaniu za pracą. I oni właśnie stworzyli swój ośrodek niedaleko Skierbieszowa, w Lipinie Nowej. Założyli agroturystykę.
Na mojego bohatera wybrałam swoją mamę, z zawodu nauczycielka. Wybrałam ją dlatego, że pomimo tej pracy, pomimo tego czasu, jaki spędza w pracy, znajduje jeszcze czas na pomoc innym, pomoc rodzinie i zajęła się, bezinteresownie zajęła się chorą, samotną, niechodzącą sąsiadką i dla mnie był to czyn godny naśladowania. A naprawdę tego czasu jest niewiele, bo zajmuje się domem, dodatkowo jeszcze piecze chleb, ciasta i w przyszłości po prostu chciałabym mieć te cechy, co ona, bo jest to dla mnie naprawdę wzór godzien naśladowania.
Podsumowanie projektu zgromadziło wszystkich uczestników, a także bohaterów. Odbyła się prezentacja multimedialna zdjęć, a także relacja z przebiegu zajęć. Projekt zakończyła też publikacja prac.
To już wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.